Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Będę mówił dzisiaj troszkę ciszej, bo Karolina obok nagrywa. Dziś wspólnie zrobimy cake popsy, często spotykane na weselach, na baby shower, na różnych uroczystościach. Ja ostatnio robiłem to na urodzinach mojej córki. Nagrałem filmik chyba na TikToka i postanowiłem, że dogram wam tutaj jeszcze raz film. Jak zrobić takie cake popsy? Jest to banalnie proste. Możecie zrobić to nawet z półproduktów. Dzisiaj ja użyję takiego. I nie jest to kosztowne, a robi efekt naprawdę wow. Każdy może to zrobić w domu i nie musicie temperować czekolady. To co? Zaczynamy! Ta część do cake popsów, którą musicie zdecydowanie zamówić wcześniej. Są to takie małe foremki jak na babeczki. Już Wam mówię, jak one się nazywają. Tak one wyglądają, takie opakowania. Jest ich tu całkiem sporo. I w nich położymy te cake popsy. Oczywiście patyczki, możecie użyć różnych wykałaczek, już z jakimś serduszkiem, z gwiazdką, tak jak ja to robiłem. Te są akurat papierowe, możecie też je wbić do góry nogami, do szklaneczki, nie musicie ich kłaść właśnie w tych papilotkach, ale to są rzeczy zdecydowanie, które potrzebujecie i najlepiej zamówić je po prostu tydzień wcześniej, jak będziecie robili cake popsy, żeby wam doszło wszystko na czas, żebyście mieli to w waszej kuchni. Nie jest to drogie, ja te akurat zamówiłem na Allegro i przyszły po prostu mi w 2 dni. Potrzebujemy barwnik w pudrze najlepiej i oczywiście czekoladę. Ja tu użyłem Callebaut, biała czekolada, możecie użyć ciemniej w zależności jaki kolor chcecie uzyskać. Ja tu będę szedł w lekko różowy, więc malinowy kolor. Zabarwimy delikatnie naszą czekoladę i później będziemy nasze cake popsy namaczali w takim pojemniczku, żebyście nie musieli roztapiać dużo czekolady. Pamiętajcie, żeby użyć jakiś mniejszy pojemnik, żeby się po prostu całość namoczyła, bo to tylko idzie cienka warstwa, nie musicie ogromnego garnka z czekoladą tutaj specjalnie wykorzystać. Oczywiście potrzebujemy dekorację. Idziemy w róż, więc użyjemy takich kuleczek. Tutaj takie tableteczki. Użyjemy jadalnych kwiatków. One się pięknie prezentują. Takie opakowanie jest jakieś bardzo drogie. Używamy małej ilości, a zrobi efekt wow. Możecie też użyć takich dostępnych w wielu miejscach posypek. Oczywiście zależy, jaką kolorystykę idziecie. Ja dodam też wędzoną sól. To jest tajemniczy składnik. Dla orzeźwienia będzie smak ciasta cytrynowy, ale tutaj jest ten tajemniczy składnik, żeby przełamać tą słodycz. To jest wędzona sól. Posypiemy odrobinę na górę. Nasze składniki, z których stworzymy cake popsy, stworzymy kulki, to jest mascarpone i mam tu ciasto cytrynowe. Jeżeli używacie zwykłego biszkoptu, który sobie upiekliście, który Wam został, albo jakieś ciasto, które Robiliście wcześniej, możecie do tego dodać odrobinę cukru pudru, soku z cytryny i skórkę z cytryny. Ja tu używam akurat już gotowego ciasta, bo po prostu szybciej, łatwiej i oszczędzacie zdecydowanie czas. Będziemy potrzebowali też coś do wymieszania, jakieś rękawiczki do tworzenia kulek. Tutaj mamy 300 gram ciasta, a tu będzie 150 mascarpone, czyli 1 do 2. Możecie użyć 350, żeby były bardziej jakby takie stałe, więc tak to wymieszamy. I oczywiście talerzyk, na którym będziemy wykładali nasze kulki i włożymy je do zamrażarki. Zabieramy się za robotę. Na początku pokruszymy nasze ciasto. Możecie użyć miksera, możecie zrobić to ręcznie. Wiadomo, w mikserze zdecydowanie będzie to łatwiej zrobić, szybciej i będziemy mieli malutkie kawałeczki. Przesypujemy masę do miski. O, zapraszam. I dodajemy teraz mascarpone. I teraz to wszystko ze sobą dokładnie mieszamy. Dobrze, jak macie całość wymieszaną, to teraz robimy kuleczki, tak mniej więcej 25 gramów. Cyk. Większość robi to później, ale ja od razu wbijam te patyczki. I trafią one do zamrażarki. Idziemy z nimi do zamrażarki na mniej więcej godzinkę. Hej, minęło trochę czasu, odkąd nasze kulki są w lodówce. I teraz zabierzemy się za namaczanie ich w czekoladzie. Najpierw ją roztopimy, zabarwimy i będziemy robili takie kulki. Czekolada powoli się roztapia. Jeżeli boicie się, że ją przepalicie, to zróbcie to w kąpieli wodnej albo w mikrofali, oczywiście w plastikowym naczyniu na 30 sekund. Mieszamy, później znowu 30 sekund. No, a ja tutaj na małym ogniu roztapiam to wszystko w garnku. Dam teraz odrobinę barwnika i wymieszamy całość.
Nasza zmrożona kulka trafia do czekolady. Hop. I ściągamy nadmiar. Tak, po prostu stukając. Zaleci ta czekolada. I teraz trafia do papilotki. Cyk. Na to odrobinę wędzonej soli, odrobinkę dosłownie. I nasze kwiatki. Mam nadzieję, że te cake popsy Wam się spodobały. Koniecznie, jeżeli je zrobicie, mogą być białe, mogą być czarne, mogą być z Oreo. Dodajcie fotkę na Insta i mnie oznaczcie, a ja to udostępnię u siebie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapominajcie zostawić łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej. I ja postaram się więcej nagrywać takich słodkości na Wasz słodki stół. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pozdro DG!